Co jest, kurde, misja teraz do wykonania. Powiem szczerze, nie wiem, czy mnie słychać dobrze. Nowy kask. Kamera ustawiona na szybie <laughs> po raz pierwszy. No i kurde, mam nadzieję, że k***a nie odpadnie. Miałem jechać na taki, kurde, nie wiem jak to tam się nazywało. Coś tam młyn, ale stwierdziłem, że nie jadę. Wybrałem sobie inną trasę, jest to kierunek Czechy. Czemu Czechy? Bo mi się kurwa przypomniało, że kiedyś cztery lata temu w pewnym sklepie kupiłem tam dobry alkohol. A że alkohol był naprawdę dobry, z tego co pamiętam, to jadę sobie teraz sprawdzić, czy tam faktycznie jeszcze jest. No, tak propos, nowy kask. R P H A siedemdziesiąt. W malowaniu, jak widać, kozackim. Jeszcze kwestia zmiany szyby, bo tak szczerze mówiąc wolałbym, kurde, yy, chrom. Tak szczerze mówiąc, ewentualnie czarna, ale tak chyba chrom bardziej, bardziej by pasował. I wtedy dopiero będzie robił robotę. No. Wszyscy chyba na ten młyn, kurde, jadą. Gdzie to jest? Za Tarnowskimi Górami, z tego co kojarzę, ale tak jak mówię. My mamy misję alkohol dzisiaj. Mam nadzieję, że ten sklep jeszcze będzie istniał, że będzie w ogóle otwarty. Tak jak mówię, cztery lata minęły, odkąd tam byłem ostatni raz. No zobaczymy, zobaczymy. Wentylacja działa zajebiście, bo czuję po głowie, że naprawdę super działa. A nawet nie jedziemy tak szybko, bo ile? sześćdziesiąt tylko na godzinę na razie. Naprawdę, powiem wam, robi robotę. Robi robotę. Nie wiem, jak mnie słychać. Możliwe, że będzie jakiś pogłos albo coś, nie wiem, szczerze mówiąc, sam jestem ciekaw. Mam nadzieję, że w ogóle mnie będzie słychać. Zobaczymy. Dzięki.
No, pierwszy wyjazd tego kasku. I powiem szczerze, wydaje się lekko ciasny. Ale... O, ten ładnie poleciał. Ale kurde, wszystko kwestia przyzwyczajenia. No jest nowy, ułoży się jeszcze. Więc wiecie, jak to jest z nowymi kaskami. Czy jest głośny? Mm, w porównaniu do mojego starego kasku, no kurde, powiem szczerze, nie, nie jest głośny. Coś tam słychać, że szumi, ale szczerze mówiąc, żeby było katastrofa, to nie bardzo. Jest okej, naprawdę jest okej. Powiem szczerze, jak na pierwsze parę kilometrów przejechane, no to, no to zachowuje się super, naprawdę super. Ale teraz gafę. Ja pie... Przecież ja miałem jechać na Żory, a ja pojechałem w stronę Gliwic. I teraz się tak zastanawiam, coś mi nie gra, coś jest nie tak. <laughs> Cały czas myślałem o tym ku... Dobra, tankujemy i wracamy. No, no to wracając do tematu. Dzień dobry, dzień dobry, a dzisiaj jedziemy w kierunku Czechów. A na Czechy się jedzie od strony Katowic przez Żory, nie przez Gliwice, tak propos. Ale kurwa skucha, ale skucha. Powiedziałem, miało być w tym filmie bez przekleństw. O kur... Trzeba będzie wyciąć. O! No, ty, ty, ty. Nieładnie, nieładnie. <laughs> By było. Kur... O, przepraszam. Kurczę, by było. Coś na drodze, uwaga. Pas! Pas tira!
No, to wracamy z Czechów. Już, kurde, zaopatrzeni. Powiem tak, sklep był, tak, był. Ten sam, co kiedyś. Czy sprzedawczyni ta sama? Nie wiem. Ale alkohol był. <laughs> Aż mi się, kurde, morda cieszy. Już wiem, gdzie będę często robił wyprawy. Na Czechy. <laughs> Albo przejazdem. Co? Przystojny jestem, nie? <laughs> Powiem, fajny ten kask, naprawdę bardzo mi się podoba. H J C. No, robi robotę, robi robotę. Powiem tak, w ogóle nie jest mi kurde gorąco. Wlot u góry mam otwarty na maksa, czuję, jak mi po dyni kurde dmucha fajnie. Nie, żeby było jakieś tornado czy coś, ale po prostu fajnie chłodzi. O, teraz chyba nawet bardziej otworzyłem. Teraz jest chyba na maksa, no. Bardziej chłodzi. Nie czuję, żeby było coś, jakiś kurde dyskomfort czy coś. No, ekstra. Naprawdę super. Tak i no patrzę, kurde, całą szybkę mam zrąbali, kurde. Nowy kask już upie... A, miało być bez przekleństw. A, będzie samo, kurde, jakiś pip, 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 albo jakieś inne, kurde, dźwięki, nie? Będę musiał to pomontować jakoś ładnie. Czyli co, no kurde, reasumując mogę powiedzieć tak. Wyprawa po alkohol na Czechy. Mission completed. Teraz by trzeba było się gdzieś zatrzymać i po prostu napić się kofoli, którą zakupiłem przy okazji. No jak to można być na Czechach i kofoli nie kupić? Nie idzie, trzeba. Po prostu trzeba. Subskrybujcie, śledźcie mnie. Zapraszam na mojego Instagrama, Facebooka. Zostawiajcie komentarze na YouTubie. Dajcie sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, że wrzuciłem kolejny film. I najlepszego, no.